Dobra, leci.
Nie wiem, o co chodzi.
We must keep moving.
Mam tylko nadzieję, że mi się nie przełączy na tego.
Let
Mm. Na Stereomixa, bo to będzie masakra.
Nothing new.
I have been waiting for you. Your corruption will not taint us.
Pancho, dalej piszesz?
Tak.
Jaka ci-
Nie da się za punkty zwycięstw.
Tylko za er pe ki.
No.
E, to do dupy.
A czego się nie da za punkty zwycięstw?
Bo się nie da.
Ale czego?
Bohaterów.
Co bohaterów?
Kupić innemu graczowi.
A.
Your kind are they're not make.
Czekaj, za dwóch.
Have you?
Napisałem, czy będzie chciała z nami pogadać na Skype'ie, ale to jest bardziej for fun napisane, więc...
Bad idea. Bad idea.
Zaraz tutaj radio tak patrzy. Tu.
Ja bym napisał do sam wiesz kogo.
Bad idea.
Co?
No nie, dobra, nie, nic.
Coś zamuliła, pewnie poczuła się głupio tą propozycją.
How are you doing? Hopeless. The
<laughs>
Well, there is a hole in the...
Co nie, Radzio?
There is only space for someone who has the Nautilus.
Ty idiota jesteś.
I will.
<laughs> Pewnie pisze z Bartkiem. W ogóle drugi raz y, usłyszałem imię Bartek z, z, jej, z jej chatu.
Powiedziała mi, jak to Bartek dostał mandat od Pawełka.
No, to mi też już chyba ze cztery razy.
Normalnie powinienem napisać jaki Bartek, nie? Ja go nie znam tak naprawdę. Więc ona myśli, że już go dobrze znam, co nie?
A ty napisałeś do mnie, z kim ja piszę.
Gdzie, co?
dziesięć minut temu.
No.
To ja tego nie widziałem. I tak ci nie powiem.
A z kim?
I tak ci nie powiem.
<laughs> Napisała, że nie wie, czy ma Skype'a na koncie. Kurde, nie mogę napisać wprost, że nie chcę. Czy, czyja komórka?
Wyłącz ten telefon. Wyłącz ten telefon.
Na pewno nie moja.
Cinek.
Arek.
Arek?
Arek.
No, bo się nie odzywa, to teraz gra.
Nie kurwa, bo mikrofon miałem włączony.
<laughs> Nie no. Nic nie powiedzieliśmy, a już się wściekł.
No, chłopie, to jest furiat. On trenuje przed turniejem, pawia? Czy tam do Katowic.
On by cię w pięć hitów rozwalił, jesteś cienki.
Bo my, nie, my niedługo jedziemy do Katowic, Jarek też chce się pokazać w końcu, ukazać się publice.
Czemu Jarek?
Arek. Chce się pokazać jako Kerza, ja jako Radeonik i będziemy znani na świecie. Co nie, Kerzaj?
Eee...
No, on teraz się skupia, nie? Kurde. Ola bardziej jest skoncentrowana na Bartku. <laughs>
Tak, no. Cinek się śmieje.
Zresztą co mnie to ten, co się dziwić.
Patrz. I teraz biedny Cinek cię sprzeda.
Niby czemu miałbym je sprzedać?
On tak robi.
Ale że co?
No właśnie o to chodzi.
Nie sprzedawaj.
No dobra, ale że tak się zapytam, o co chodzi?
A nie sprzedawaj, tak ci powiem. To może ci kupię postać na LoLu.
<laughs>
Ale dalej nie wiem, o co kaman.
Eee,
Czego mam nie sprzedawać? Albo raczej kogo?
to nieważne. Już w tym momencie. No cóż. Bartek to w końcu Bartek, nie? Nie mogę się z nim równać.
Zamknij mu.
Co nie, Radziu? <laughs>
Zamknij.
Yy, Cinek, to twój telefon, bo widziałem, że ci się ten świecił ekranik. Wydało się.
Że co?
To twój telefon.
Tak, na pewno.
No tak, bo ci się świecił ekran. Podświetlał się.
Tak. <clears throat> Mi się świeci nawet jak oddycham.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Oddychaj.
Czy was porąbało?
I nie ma. <laughs> Nie ma.
Jest. Jest.
Nie ma, chyba lepiej widzę.
Nie no, zaraz mnie obydwa wściekniecie.
No, ja raczej wiem.
Wydało się.
Stary, zaraz was poszczuję czołgiem.
Czym?
Jajcem.
Uuu, jaszczurzy kapłanik. Uuu.
Czy ona mnie olała?
Tak. Jesteś wariat i dlatego ci stał.
To pewnie wina Radka. Pewnie macałeś w te palce.
Stary, dałem ci kopnę. Ja jej nie macałem.
Boże. Ty wariacie.
Musiałem się wyśmiać.
Nie no, spoko.
Olek Zawadzki napisał: języku niemiecki nie zostawię cię, chociażby dlatego. Dragon Ball Z intro.
Aha.
What the fuck?
Interesting. There's something here about... This text is about magic spells.
Pancho, o której jest autobus jutro?
Co?
Masz rozkład jazdy autobusów?
Jakiego?
Do Kośmina na przykład.
Nie.
A wiesz, o której są te autobusy, te takie siódma, ósma czy co?
Do Dzierżoniowa?
No.
Wiem.
No to mów.
Chociaż nie, czekaj. Yy, siódma?
No dalej, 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 dalej.
A to... No to nie. Siódma dwadzieścia jest tylko przegub. Do Dzierżoniowa. Przecież wiesz o tym.
A ósma coś jest?
No to ja nie znam. No jest na pewno. Ale nie wiem która. Jedź szósta czterdzieści pięć jak ja.
Idź stąd.
No czemu kiedyś jeździłeś na tą porę, żeby się podlizywać nauczycielom? To czemu teraz tak nie zrobisz?
Nie, wtedy jeździłem, dlatego że wtedy mieszkałem na osiedlu i na osiedlu już się nie zatrzymywał żaden.
No to co z tego? Mój stary zrobił z mojego pokoju chlew. Ciekawe. Co to kurna jest?
Lol face.
Nie zabijajcie mnie tym. Hmm. Co ja na tę minkę odpowiedzieć? Minka śmiejącej się twarzy. No i co ja mam na to odpowiedzieć? Masz jakiś pomysł, Radzio?
Nie.
No ja nie wiem, co mam jej odpisać w takim wypadku. Odpisała mi minką, no i co ja mam zrobić? <laughs>
Odpisz, że cieszy cię to, że ją to cieszy.
Stary, nie słuchaj go, bo on ma durne pomysły.
To zauważyłem.
Jak gadasz?
<laughs>
<clears throat> Sorry.
Pancho, skończysz tą rozmowę.
Mam skończyć.
No.
A tak to mi sam mówiłeś, żebym pisał.
No to pisałeś.
No w sumie piszę z nią od godziny dwudziestej? Bez jej, że półtora godziny mi zeszło.
No dobra, stary, kończ to, bo zaraz cię kopnę.
Powiedz, że musisz zrobić jakąś kanapkę czy coś.
Dobra, dobra, zakończę już to na dzisiaj.
Stary, za duża dawka. Bo zaraz ja to utnę, wiesz w jaki sposób.
Dobra. Piszę, muszę spadać.
Tak, buziaczki, tak, no. Przyjdę jutro do ciebie. Otwórz w nocy okno.
Muszę spadać.
Napisz, żeby zostawiła otwarte okno w nocy.
Dobra.
Co?
<laughs> Dobra.
No powiedz, że przyjdziesz.
Nie, napiszę zostaw otwarte. <laughs> Pa. <laughs>
I co? Napisałeś? Co?
Muszę spadać, zostaw otwarte okno w nocy, pa.
Dobra.
Wyślij.
Z- I zrób mi screena, co odpiszę.
Myślisz, że będzie źle?
Nie, ale strzel mi screenshota.
Nie umiem.
Masz takie coś jak taki przycisk print screen?
Wiem, ale nie wiem, gdzie to się zapisuje z pulpitu.
Wklejasz do Painta potem.
Ale nie wiem, gdzie to się zapisuje w pulpicie.
Nie no, wklejasz, wklejasz do Painta i dajesz zapisz na pulpit. Wklejasz do Painta, po prostu dajesz, otwierasz Painta i klikasz wklej.
Aha.
No.
Nieważne, po prostu ci powiem.
No.
O ile zdążę odpisać, bo teraz tutaj tak jakoś odpisywała dosyć późno. Pewnie była zajęta Bartkiem.
Stary, jak to dziwnie brzmi. <laughs> Aż do niego napiszę.
Nie. Bo jeszcze tak.
Już mam, już mam, już mam otwarte okienko.
Tak, i by odpisał ci weź.